Cześć, zapraszam Cię do praktyki na dobranoc. Poszukamy w ciele rozluźnienia, przestrzeni, zdejmiemy nagromadzone napięcie i stres. Usiądź w siadzie skrzyżnym lub w siadzie klęcznym, jak Ci wygodnie. Przymknij powieki, wydłuż miękko kręgosłup, prostując tułów, pozwól ramionom, barkom spłynąć w dół. Możesz wykonać kilka krążeń ramionami. Poczuj, co w nich słychać, co dzisiaj niosły lub co niosą od już może dłuższego czasu. Zatrzymaj ten ruch. Oddychaj tak, jak potrafisz, w sposób naturalny, niewymuszony. Otwórz oczy, jeśli były zamknięte. Prawą dłoń odłóż z boku na głowie i opadnaj, opadnij prawym uchem w dół do prawego barku. Poczuj rozciąganie w szyi po lewej stronie. Spójrz w dół i następnie skieruj gałki oczne do góry. Wytrzymaj tak przez dwadzieścia sekund, spoglądając w górę. Jeszcze raz zerknij w dół i do góry. Pozostań tu na moment, a lewą rękę wyciągnij w bok. Możesz ją unieść wyżej lub niżej. Wszystko zależy od tego, co czujesz w lewej dłoni. Możesz wykonać kilka intuicyjnych ruchów lewą ręką, skręcając nadgarstek. I wróć głową do centrum. Lewa ręka idzie z boku na głowę, lewe ucho wędruje w dół. Prawy bark miękko opuszczony. Możesz łagodnie pomasować prawą dłonią bok szyi, kark.
I również spójrz oczami w dół i do góry. Miękkie czoło, rozluźniona szczęka. Zatrzymaj spojrzenie w górze na dwadzieścia sekund i prawą rękę wyciągnij w bok. Sięgnij dłonią daleko w bok, może za siebie. I kilka intuicyjnych ruchów dłonią. Może poruszaj nadgarstkiem, może kilka kółek, może unieś rękę, pozwól jej opaść. Wróć głową do centrum. I teraz opuść ręce w stronę podłogi. Przeciągnij lewy, prawy bok tułowia, pobujaj się do lewej, do prawej strony, czując biodra. Idź do prawej strony, pójdź do prawej strony rękoma. Zostań tutaj na trzy oddechy. Próbuj oddychać przez nos. Ale jeśli czujesz, że wydech przez usta jest Ci potrzebny i działa oczyszczająco, to zrób kilka wydechów przez usta. Przejdź przez środek do lewej strony i wróć do centrum. Przenieś ręce z tyłu za siebie. Stopy rozstaw na szerokość bioder lub nieco szerzej i wykonaj kilka ruchów kolanami opadając na boki. Co słychać w biodrach? Opadnij kolanami w lewą stronę. Prawe kolano zbliża się do lewej pięty. Prawa dłoń opiera, oprzyj prawą dłoń o swoje lewe kolano. Miękko, łagodnie dociśnij, unieś lewą rękę do góry i z wydechem przeciągaj lewy bok tułowia, opadając lekko do prawej strony. Ugnij przedramię i oprzyj, jeśli to możliwe, za głowę, za głową. Wyprostuj lewą rękę i narysuj trzy obszerne koła.
Albo cztery, jeśli potrzebujesz. Przenieś ręce znowu za siebie. Kolana opadają w prawo. Lewe kolano do prawej pięty, lewa ręka. Odłóż ją na prawym kolanie. Łagodnie, miękko wtul kolano w matę. Zauważ wdech, unieś prawą rękę wysoko do sufitu i z wydechem zacznij opadać do boku, wyciągając prawą rękę, przeciągając prawy bok tułowia. Prawe przedramię możesz oprzeć za głowę. Podążaj za oddechem. Zauważ te przestrzenie w ciele, gdzie czujesz jakieś zamknięcie, gdzie czujesz opór i tam kieruj energię swojego oddechu. Wyprostuj prawą rękę i narysuj trzy koła. Wróć do siadu skrzyżnego. Wyciągnij na boki ręce i z wydechem odłóż dłonie na ramionach w geście otulenia, przytulenia. Zrób wdech, wyciągnij ręce na boki, otwórz klatkę piersiową i z wydechem przytul siebie. I zauważ, który gest w tym momencie jest dla Twojego ciała przyjmujący, który gest wydaje Ci się bardziej potrzebny. Czy otwarcie, czy otulenie. Pozostań w dowolnym, wybranym geście na kilka ruchów. Jeśli jest to otulenie, możesz się pokołysać, pobujać lub pozostać w bezruchu. Przejdź do klęku podpartego. Skieruj palce na siebie i wykonaj
Koci grzbiet, zaokrąglając plecy.
I na wdechu opuść biodra w dół. Rozciągnij gardło, szyję i z wydechem
koci grzbiet.
I jeszcze raz. Wklęsłe plecy, miękko biodra w stronę podłogi, pępek w stronę podłogi
i koci grzbiet.
Ostatni raz.
I koci grzbiet.
Wróć dłońmi, ustawiając palce klasycznie skierowane do przodu. Podwiń palce w stopach.
Usiądź biodrami na piętach, łagodnie, miękko odepchnij się dłońmi i przejdź do psa z głową w dół, unosząc biodra do góry. Jeśli czujesz, że Twój pies jest taki zgarbiony, głębiej ugnij nogi w kolanach, a jeśli masz więcej przestrzeni, zacznij opadać piętami w stronę podłogi. Możesz też wykonać gest naprzemienny, ruch naprzemienny. Pięty do podłogi i ugięte kolana. Poskręcaj trochę biodra w lewo, w prawo i w lewo i w prawo. Odepchnij się dłońmi, idąc w stronę stóp. Chwyć za łokcie, opuść tułów. Zadbaj o to, żeby kolana były miękko ugięte. Pobujaj się do lewej, do prawej strony. Jeśli ta pozycja jest dla Ciebie bardzo trudna
i niekomfortowa, spróbuj tego.
Oprzyj się o ścianę, ugnij nogi w kolanach, odejdź stopami trochę dalej
i opadnij
tułowiem w dół, opierając stabilnie guzy kulszowe, pośladki, biodra o ścianę. Chwyć się za łokcie, pozostań tutaj na kilka oddechów. Możesz puścić luźno ręce. Wyobraź sobie, że cały stres, całe napięcie spływa z ramion, z głowy, z barków. Spływa jak wodospad, jak woda w wodospadzie.
Zakończ pozycję i przejdź do malasany, do przykucu. Możesz oczywiście podłożyć pod stopy koc, książki, ręcznik, jeśli Twoje pięty
nie dostają do maty lub też jeśli jest Ci trudno i Twoje biodra są bardzo wysoko.
Pozostań tutaj, przetaczając głowę od prawego do lewego ramienia.
Przenieś dłonie za siebie. Wyprostuj lewą nogę, przejdź prawą stopą przez lewe kolano i wejdź w łagodny skręt. Wróć do centrum i odejdź lewą stopą do boku, odkładając prawe kolano nad lewym. Jeśli to jest dla Ciebie wymagające, to możesz pozostać tutaj i łagodnie, miękko opadać tułowiem w dół. Jeśli masz więcej przestrzeni, odłóż przedramiona i zostań tutaj na pięć oddechów. Możesz sobie tutaj położyć poduszkę i oprzeć ręce też na podwyższeniu, na poduszce. I zmień stronę, wyprostuj prawą nogę, lewą stopą przejdź przez prawe kolano. Miękko wyciągnij kręgosłup do góry i skręć się w drugą stronę, tym razem w lewo. Kieruj energię oddechu do klatki piersiowej i wróć do centrum. Lewą stopą przejdź bardziej w prawo, kolano lewe nad prawym. Może być też tak, że zostaniesz tutaj, więc nie forsuj tego, ale próbuj lekko opadać w stronę, w stronę kolana. Przyjmij, znajdź swój wariant. Może będziesz tu, może tu, a może tu. Pozwól myślom swobodnie przepływać przez głowę. Nie zatrzymuj się na żadnej z nich. Niech sobie płyną jak obłoki na niebie. I unieś tułów do góry. Przejdź do leżenia na plecach. Przytul kolana do siebie i narysuj kilka kółek. Kolana idą na boki, stopy razem i narysuj kilka kółek, kierując kolana na zewnątrz, do siebie.
Odstaw prawą stopę na podłogę, a lewą wyprostuj. Jeśli to możliwe, chwyć się za nogę. Możesz użyć też jakiegoś paska, ręcznika, czegokolwiek. Kilka razy poruszaj sobie stopą w dół, do góry, kilka kółek na boki. Co słychać w stopie, w całej nodze. Jeśli stopa noga jest opuchnięta, możesz wykonać kilka gestów kierowania skóry w dół i zmień nogi. Lewa noga wraca, idzie na matę, prostujesz prawą i wykonujesz kilka ruchów prawą stopą. Może kółka, może palce na siebie. Bądź cały czas tu i teraz w kontakcie ze swoim ciałem. Przytul kolana do siebie ponownie. Wyciągnij ręce na boki i opadnij zgiętymi kolanami w lewą stronę. Głowę przetocz w prawo. Możesz odłożyć lewą dłoń na zgiętych kolanach, jeśli pomaga Ci to bardziej poczuć ciało, ale też zauważ, żeby rozluźnić nadgarstek, rozluźnić bark. Wróć do centrum i przenieś kolana w prawą stronę, a głowa idzie w lewo. Wróć do centrum. Połącz razem podeszwy stóp. Kolana opadają na boki. Możesz odłożyć dłonie wnętrzami do podłogi i unieś biodra do góry. Miękka twarz. Pozwól, żeby oddech płynął i doświadczaj tego ruchu w ciele.
Opuść biodra na podłogę. Rozluźnij całe ciało, kolana, dłonie, ręce, twarz. I jeszcze raz. Unieś biodra do góry i odrobinę wyżej unieś kolana, dosłownie o dwa centymetry. Wytrzymaj jeszcze moment. Jeśli pojawi się naturalne drżenie, to pozwól ciału na to i miękko opadnij biodrami w stronę podłogi. Wyciągnij lewą nogę, prawą nogę przed siebie. Może weź koc i okryj się, przykryj całe ciało do relaksacji, podłóż pod głowę niewielką poduszkę lub też pod kolana. To jest ważna część tej sesji, także zadbaj o swój komfort. Nogi są rozłączone, ręce po bokach ciała. Przymknij powieki, rozluźnij czoło, kąciki zewnętrzne lewego, prawego oka. Przenieś uwagę na prawą stopę i lewą stopę. Poczuj je na tyle, na ile potrafisz, bez poruszania. Poczuj prawą łydkę, lewą łydkę, prawe kolano, lewe kolano. Zauważ swoje prawe udo, lewe udo, prawe biodro i lewe biodro. Poczuj prawy pośladek, lewy pośladek. Poczuj plecy dolne, środek pleców, szczyt pleców, tył szyi, tył głowy, czubek głowy, Czoło, prawe oko, lewe oko. Poczuj prawy policzek i lewy policzek. Prawe nozdrze i lewe nozdrze. Poczuj usta, prawe ucho i lewe ucho. Prawy bok szyi i lewy bok szyi. Poczuj gardło. Prawy obojczyk, lewy obojczyk. Prawy bark i lewy bark. Prawą pachę i lewą pachę. Żebra po prawej stronie, żebra po lewej stronie. Przestrzeń serca. Poczuj, jak serce bije teraz dla Ciebie. Możesz odłożyć jedną dłoń na sercu. Poczuj lewą dłoń i prawą dłoń. I teraz przypomnij sobie najlepszy moment z dzisiejszego dnia. To nie musi być duża rzecz. Moment, który, w którym poczułeś, poczułaś szczęście, radość, wewnętrzną moc, a może spokój. Cokolwiek to było, poczuj to jeszcze raz dokładnie w ciele. Poczuj, jak to uczucie, jak to dobre uczucie wypełnia, przepełnia całe Twoje ciało. I zacznij miękko, stopniowo poruszać palcami stóp, palcami u dłoni. Przenieś ręce za głową. Przeciągnij się, przeciągnij całe ciało. Możesz przyciągnąć też z powrotem kolana do siebie lub wykonać jakikolwiek inny gest. Czujesz, że, że chcesz teraz zrobić, że Twoje ciało tego potrzebuje. Możesz też pozostać jeszcze w leżeniu.
i odczuwaniu. Możesz też przekręcić się na bok na moment. I kiedy poczujesz gotowość,
Unieś ciało. Dziękuję Ci bardzo za wspólny czas, za ten czas, który dajesz sobie. Do zobaczenia następnym razem.